Witajcie, tu Robert z czterech stron złomu. Zalega mi dużo puszek, mam całe wiadereczka. Może nie jest to wagowo dużo, ale objętościowo na pewno przeszkadza mi. Więc zrobimy teścik Metalleo pod względem samych puszek. Ważymy paczuszkę, wysyłamy do Metalleo, a wynik i to, co zrobię później, to będzie moja nowa akcja, jaką będę chciał kontynuować, dopóki prowadzę kanał, ale to już o tym na końcu. Oglądajcie. Mamy pierwsze sześćset dwadzieścia pięć gramów. Puszek mamy kilo dziewięćset pięć. Dodam jeszcze coś tutaj z aluminium odlew, po to, żeby ta akcja, którą chcę zapoczątkować na swoim kanale, miała jakiś pozytywny wydźwięk. Nazbierałem jeszcze kilo trzysta sześćdziesiąt aluminium odlew, więc zaczynam pakować paczuszkę. Jesteśmy nad Metalleo, wybieramy aluminium. Aluminium odlew miałem kilo trzysta sześćdziesiąt. Zaokrągla nam do kilograma czterdziestu. I aluminium puszeczki mamy kilogram dziewięćset pięć. Zaokrągla nam na kilo dziewięćset. Zobaczymy przesyłkę. Jest dwadzieścia jeden trzydzieści dwa. D H L odbiór zero złotych. Wyślij przesyłeczkę. Wszystkie dane się zgadzają. Bierzemy następny krok. Wszystko. Teraz wybierzemy sobie wymiar paczuszki. Sposób zapłaty na konto. No, wpisałem sobie wymiary paczek, data nadania mogę na czwartek, dziewiąty czerwiec, między dziesiątą a piętnastą czy jedenastą. Zrobimy między dwunastą a piętnastą.
Sposób zapłaty to nie będę Wam pokazywał. No i mamy paczuszkę. Choć niewiele kilogramowo wychodzi materiału, ale jednak zajmuje mi trochę miejsca, więc jest trzy powody, są trzy powody, dla których to właśnie chcę wysłać. Chcę zobaczyć, jak Metalleo reaguje na puszki w małych ilościach. Drugie, zajmuje mi miejsce, a trzecie, powód będzie na końcu. Czekamy na podsumowanie z Metalleo. No i już mamy paczkę rozliczoną. W środę wieczorem zamówiłem kuriera, w czwartek o piętnastej paczka była odebrana, w piątek Metalleo otrzymało moją paczkę, w poniedziałek rano już była paczka e, przeliczona, wszystko idealnie się zgadza, kwota tak jak deklarowali dwadzieścia jeden trzydzieści dwa, taką mam. E, dzisiaj jest środa, paczka została już rozliczona, płatność na konto. To chciałbym zapoczątkować moją akcję Puszka dla Maluszka, czyli wszystkie pieniążki, które będę miał z puszek, będę przeznaczał na cele charytatywne. I tutaj jestem z moją Julią. Julia, daj łapkę. Cześć. Powiedz cześć. Dobra, wstydzi się. Słuchajcie, i wybraliśmy z Julią, że będziemy pomagać temu chłopcu. Czyli wesprzemy go, zaokrąglimy kwotę do trzydziestu złotych, wpłacimy blikiem, przechodzimy do płatności, zatwierdzamy, no i czekamy. Coś tu nam długo idzie. Widzę, że już w telefonie poszło, ale dlaczego tutaj nie idzie? Czekamy, czekamy.
No, coś tu się chyba przycięło, ale pod względem siepomaga. Ok, widzę, że chyba przeszło. Zobacz swoją wpłatę. No wiecie co, nie mogę otworzyć. Ok, przeszło. Wpłata anonimowa dla Michasia Lisiewskiego. Więc co? Dziękuję Wam za oglądanie filmu. Akcja moja puszka dla maluszka ruszyła. No i będę zbierał flamingówki dla małych dzieci. To co, Julka? Dawaj łapkę. Czekajcie, o, proszę bardzo. Trzymajcie się i co mówimy? Cześć! No powiedz cześć. Trzymajcie się, cześć.